Naprawdę olbrzymie rozczarowanie, dlatego że no, dwie siostry, dwie Polki, siostry Radwańskie w trzeciej rundzie wielkoszlemowego turnieju, no to byłaby nie lada gratka, nie lada sensacja i to przeszłoby do annałów historii tenisa, także szkoda. I jeszcze no podwójna, bo przegrała Petrowa, jedyna, która pozostała jak gdyby z jakimś tam nazwiskiem w tej części drabinki. Także no, kolejny mecz to byłaby Errani. No absolutnie w zasięgu Uli. Tenisistka już taka trochę grający stary tenis, trochę tak jak Volandri u Włochów. Także wielka szkoda. Ula tu mogła pomarzyć, ale takie są realia, takie jest życie, taki jest sport. Konkurencja olbrzymia. Rumunka już pokazała, że jest w znakomitej formie, zaskakuje mocnymi forehandami, backhandami, też ma taką silną psychikę, motywuje się cały czas, pokazuje, że walczy. Także to wiadomo było, że to będzie trudna przeciwniczka, więc to Ula nie była faworytką w tym meczu, więc my możemy jedynie żałować jako kibice, jako Polacy, że się Uli nie udało wygrać, no ale Rumunka była lepsza.